Cześć, siemano, z tej strony Fergusoncare, witam u mnie na kanale w kolejnym materiale już z gry Dying Light, moi drodzy, dwa Stay Human. Lecimy dalej, misja, kontynuujemy nalot. Dobra, weźmy sobie w inwentory, żeby to przeczytać, bo to było w zeszłym odcinku, także e, dziennik. Zaraz wam powiem o tym, podwójne kłopoty. Dobra, e, Sophie chciała się zemścić za śmierć jej przyjaciół. Liczyłem na to, że pomagając jej zyskam zaufanie mieszkańców bazaru i dowiem się, kto zabił komendanta Lukasa. Także my zaraz do niej dołączymy, dowiemy się, bo póki co na razie to tylko giną ludzie i przyjaciele tutaj ziomków z bazaru, na czego byśmy nie chcieli tak naprawdę. Mm, więc tam już idziemy, a jeżeli chodzi o podwójne, podwójne kłopoty, ja po, po, zacytuję, przeczytam rozwiązanie problemu. W tym przypadku nie warto resetować gry ani konsoli. Jedyną opcją jest sprawdzenie wersji gry. Jeśli macie zainstalowaną najnowszą wersję Dying Light dwa, może zmniejszyć to ryzyko wystąpie-, wystąpienia opisywanego błędu. Także nie ma rozwiązania, więc olewamy to. Może się to gdzieś kiedyś naprawi. Może sprawdzę spójność plików gry i wtedy spróbuję jeszcze raz przejść, może wtedy zniknie. Póki co nie ma żadnego e, sensownego rozwiązania na ten temat, a my spadamy, idziemy. Dobra, tam jest Sophie, idziemy z nią porozmawiać. Trochę mi jej szkoda. Ej, to nie jest chyba do spadania. Ale też jakoś wyszło. Dobra, co tam Sophie mi powiesz?
Interesujące.
Ja bym chciał tutaj odpalić sobie... O, i to jest ta miejscówka. Ja tu próbowałem wchodzić. A, może teraz będzie dało... Kurde, dużo ludzi. W każdym razie, tutaj jest u góry ten zrzut wojskowy. On jest oznaczony em, na czerwono, bo nie posiadamy... On jest chyba do, na czwarty level. I ja próbowałem... Kurde, nie da tutaj się przybliżyć. W każdym razie... To jest jakoś dziwnie pokazane, bo tam jest ściana, są takie słupki, słupki, słupki. I potem z tych słupków, z tego ostatniego powinienem się odbić tutaj, ale nie jestem w stanie. Także może to później będzie dało radę. Dobra, pogadajmy zatem z Sophie.
Okazuje się, że especy nas obserwują. Niech zobaczą, co stanie się z Jackiem i Joe'em. Co może stać się też z nimi.
Mówiłaś, że to pora na działanie.
Działamy. Wysłałam do obozu troje zwiadowców. Karl i kryształy muszą być gdzieś wewnątrz budynku.
Okej, obozy bandytów. Znowu nowość, przeczytamy ją wspólnie razem zusammen do kupy eins, zwei, drei. Zbliż się do obozu bandytów, wykorzystaj lornetkę do zidentyfikowania punktów wejścia. Przywódcy obozu oznaczeni są elementem oto- y oraz elementów otoczenia, które można wykorzystać. Aby przejąć obóz bandytów, musisz zabić przywódcę obozu i jego poruczników, a potem zająć się obozem obozowym... Kurwa, czekaj. A potem zająć obozowy totem. Gdy przejmiesz obóz, ustanowisz bezpieczną strefę i zdobędziesz dodatkowe nagrody P D, broń, stroje i tak dalej. No to ja wiem, co my będziemy robić dzisiaj. Tutaj będziemy to przejmować. Ciekawe, czy, tam, czy będziemy w stanie.
Warta jest nieliczna. Pewnie większość śpi.
Jest kilka wejść do obozu.
Okej.
Wbicie od frontu to samobójstwo. Najwięcej straży. Ty idź pierwszy, my ruszymy z drugiej strony. Weźmiemy ich z dwóch stron. Jak coś pójdzie nie tak, wycofujemy się do bazy.
Gdzie?
Do motelu Tango.
Do motelu Tango, okej. Dobra, zapisane. Zabij porucznika Jacka i Joe'ego. Wyzwól obóz. No to zajebiście, w końcu będzie jakaś potężna akcja. Dobra, co ja mam zrobić? Jeszcze raz tą lornetkę sprawdzę. E, na pewno, z pewnością muszę uważać na tych, nawoływacz. Jest ich jeden, dwóch, trzech. Ja bym poszedł w ogóle od tamtąd i zabił tamtego. Potem bym poszedł tutaj i zabił tego. I oczyścił tą stronę. Nie wiem, czy to w ogóle... Dobra, tu jest wejście jakieś, tu jest wejście, tu i tu. Hmm. Z tej strony by się tam przedostać. Wiecie co? Poszedłbym tędy tutaj. No bo głównym wejściem to bez sensu. Dobra, zejdźmy może na dół. E, czekam ogólnie bardzo mocno i gorąco na to. E, wiecie na co? Na, już wam mówię, na łuk. Jak będę miał łuk, to już będę królem tej gry. Dobra, tutaj jest dużo zarażonych. Myślę, że tutaj się jakoś przedostaniemy. Ewidentnie tu mamy jedno wejście. Więc spróbujmy może wejść. Okej, jeszcze jakieś mi wyskoczyło tutaj skradanie się. W takim miejscu najlepiej się skradać. Wciśnij C, aby, <clears throat> aby kucnąć. Przemieszczaj się wykorzystując kryjówki, dzięki którym będziesz mniej widoczny. Wykorzystujemy elementy otoczenia do rozpraszania wrogów. Monety, butelki i cegły powodują hałas, których przyciągnie ich uwagę. Zakradnij się za mm, wroga i wciśnij F, aby go wyeliminować. Poznaj umiejętności, umiejętność bojową dźwig... dźgnięcia, aby wyeliminować wrogów szybciej i ciszej. No dobra. Z tego...
Zmiana planów, Aiden. Zaatakowali naszą kryjówkę.
Kto?
Momencik, momencik, bo ja tutaj sobie chcę wejść, wziąć te monetki. Tutaj chciałbym sobie je dać.
O!
Dobra.
Sophie?
Są tam moi ludzie. Znajdź Karla. Uratuj go i odzyskaj kryształy. Szybko!
Zrobię, co mogę.
Ej, to co? To jednak mam nie atakować? Idę tutaj normalnie. No dobra, tam jest jeden kolo.
Którego nie chciał... A był koleś? Nie, to jakieś graffiti. No tam widzę się w trawę będę mógł schować, więc to bym chciał zrobić jako pierwsze.
Lepszego do roboty.
Nie wiem, czy ta trawa... Okej, dobra, tu się możemy schować.
Nie zaszyjesz się na długo.
Dobra, nie o to mi chodziło z tymi petardami, ale okej. Co ja zrobiłem? Dobra, weźmy tą cegłówkę. A...
Dokąd on się niby wybiera? Co tu się dzieje? Co to? Co to się wziął?
O cholera, dobra. E, ja nie jestem najlepszy w takich tych. Rozwalę ich po prostu, a co? Co ja ich... Dobra, jeden leży.
Ty głupi sukinsyn! Tak ci śpieszno do grobu?
Czemu oni walczą ze sobą?
Zabawmy się trochę.
Ała, ała.
Już jesteś mój.
O kurde! Dlaczego mi tak robisz, Gro?
Teraz, Dopku! Czołem, draniu!
Sklej tu dupę! Dobra, leży następny.
Dorwać tego dupka!
<laughs>
No i mam cię! Jesteś!
Ej, czemu, czemu oni się biją między sobą? Czy to mój ziomek jest? Ej, to jest mój ziomek. No dobra, <laughs> trochę to spartoliłem. Uwierzcie mi, że naprawdę chciałem to zrobić po cichu. Ale no nie wyszło mi jak zawsze. Ja, jest, ja się przyzwyczaiłem. Ja, jeżeli chodzi o sneaky biki, to jestem najgorszym do tego przykładem. Um, dobra, idziemy dalej. Ej.
Co to kurwa było? Coś tu śmierdzi.
Zejdź na dół, to się do...
Jak to możliwe?
Nie możesz mnie widzieć.
Dobra, może tak.
Z taką robotą, stary.
No właśnie.
Coś tu nie gra. Ktoś... Mamy tu intruza!
I znowu mi nie wyszło, no ale dobra. Czy tu może być ktoś u góry? Tam nikogo nie ma. Dobra. Tam jest koleś. Szkoda, że nie możemy ich sobie... Otwórz mapę, śledź. Przywódcą będzie najgorzej, więc dobrze by było tutaj się jakoś przedrzeć tak, do, tak doskonale, żeby ich jakoś... Na przykład wejść tu.
Lepiej mieć oczy dookoła głowy. Chyba.
Nie wiem, czy tu będziemy mieli jakichś typów, ale zawsze można sprawdzić to. Bo może tutaj będą jacyś. Dobra, tam są zarażeni. Nie, chyba będę musiał normalnie zaatakować. Wiecie co? Ja pójdę normalnie na Joloczo i tyle. Jak to ja najlepiej potrafię. Tu nie widzę nikogo. Oni są po prostu tutaj. Dobrze by było tamtego ściągnąć, ale ja, czy ja mam jakieś noże? Ja chyba robiłem noże, nie? Ekwipunek, wytwarzanie. Nie mamy żadnych. Kurde, mogę tylko... Mm, to mi nic nie da. Tutaj też raczej nie zejdziemy. Czy on sobie może stąd pójść? Raz, dwa, trzech, czterech. Widzę. Myślę.
Nic mi nie umknie. Jestem jak jastrząb. To chyba jakieś jaja. Coś mi tu nie pasuje.
Co to?
Czy ktoś jeszcze widział tę akcję?
Kurwa, tylko nie to.
Co jest, kurde? Ktoś stroi sobie ze mnie żart.
Dzieje się coś dziwnego.
Uniknąć dupko! Jesteś gotowy? I co teraz, sukinsynu? Przejeba!
Teraz nie masz, Daniu!
O ty!
To się skąd tak na zabawę. Już jesteś cały mój.
Mhm, to się zaraz okaże jeszcze.
Tego, dupku!
Dobra, najlepiej tego.
Zakatować go!
Dobra, on ma mało już tam życia, damy radę.
To twój koniec. Bądź tego uniknąć, sukinsynu!
Dobra, e, czy my jesteśmy w stanie go blokować?
Nie ruszaj się!
Dobra, dobra, na spokojnie.
Skup się!
Jazda, frajerze. Dobra, załatwiony. Gdzie jesteś tutaj? Zaraz cię przeszukamy. Czapka medyka. Dobra, nawet zgrabnie to poszło. Teraz chyba możemy się tutaj... Jeszcze to trzeba jakoś przejąć chyba, tak mi się też wydaje, nie? Tak, tam jest jakiś znacznik. Ja bym chciał się tu jeszcze przejść, mm, sprawdzić, czy na przykład... Na przykład bransoletkę. Tam jest jakiś pojemnik. Nie widzę tutaj... A, tu trzeba dusić. Dobra, zapalmy może światełko. Przydałby mi się złom, dużo złomu, jeszcze więcej złomu. Powinienem dostać za to jakieś gadżety. Skóra. Nie, tego nie chcę. Jakieś, kurde, prymitywne. Uuu, znowu bransoletka. To są pieniądze. Ej, co się stało? I zepsuła się gra. Dobra, naprawiła się. No, e, <clears throat> powiem wam tak, że tyle, ile... Ja na razie jeszcze za dużo nie spotkałem poza tymi na kilkoma błędami, ale ile ma tutaj ta gra błędów, to jest normalnie, kurde, szok. Ale dobra, nie będziemy płakać z tego powodu, ani się smucić. Będą update'y, nie? U, tutaj jest w środku coś, jakaś zielonka. Czy ja tu mogę wejść? Dzień dobry. Zapasy jak zawsze na propsie. Dobra, bierze. Munca też się przyda. Dobra, chyba więcej tutaj nic nie mamy. Obstawiam, że pewnie pominąłem sporo. Ale to jest ten budynek. Tu by można... Tu jest ten zrzut. A on jest zaliczony? A, to jak już robiłem, to nie jest ten budynek. Sorry. Ten budynek jest po tej stronie, ale jest mega podobny do tego. Po zdobyciu totemu cały łup w obozie bandytów zniknie. A, to nie, to ja chcę puścić to. Halo. Nie chcę tego. Jak to mam puścić? C? Shit! O. Jest jeden, a gdzie jest drugi? Hmm. Wyzwól obóz. To jest dwójka. No dobra, gdzie jest jedynka?
Po zdobyciu totemu cały łup w obozie bandytów zniknie właśnie. Hmm. Nie widzę jedynki w momencie. Gdzie jest jedynka? Jak to jest oznaczone? Jedynka jest gdzieś tu. Może ja powinienem się tutaj właśnie najpierw przejść. Bo jeżeli to ma to tak być. Okej, tu. Dobra. Tam jest ten koleś ode mnie. Proszę mnie to otworzyć. Znowu, znowu bransoletka. Nie wiem, czy to o ten łup chodzi, ale... Dobra, nie będę zbierał. O, tutaj coś jest. Notatka jakaś. Karta zarażonego. Przeczytajmy zatem sobie ją. Wygląda na to, że stróżowie prawa próbowali naśladować taktykę armii ze Starego Świata, by czuć swoich żołnierzy na temat zagrożenia ze strony wroga. Ta karta przedstawia przemieńca wyjątkowego drapieżnika zarażonego. Przemieńcy są zabójcami, zabój, zabójczymi łowcami, których szybkością zwierzęcą bla bla bla, okej. Okay. Nic interesującego. Dobra, czy to jest ten łup? Czy to jesteśmy w tym miejscu, czy... No nie, no bo patrzcie. Wyzwól obóz. Chyba że jeszcze ktoś tu został. Czy jest kogoś, kogo my tutaj nie... Tu jest jakaś dzida. Mógłbym to całe przeszukać, ale... Czy ja wiem? Dobra, idziemy. Wolać to. Chyba że jeszcze... O! O, okej. Ło, dobrze to podświetliłem, ale by był Lipton totalny. Kolejnym Liptonem jest to, że nie potrafię otworzyć. O! Bang. No to by teraz było. Dobra, strzały, a to dobrze jakbyście mi łuk jeszcze dali. Kurde, patrzcie ile tego jest. Wojskowa apteczka. Jakieś, sz-, jakaś szarowa, ale przyda się wszystko. Elektryczne części, buty jakieś. O, fuck. Biżute. No to powiem wam, że troszeczkę hajsu poleci z tego. E, została ostatnia skrzyna. Skrzyna. A weźmy maczeta, czemu nie? Dobra, chyba to wszystko. Wydaje mi się, że już chyba raczej nic tutaj nie znajdziemy. Jeszcze raz podświetlmy. Czy jest więcej takich budynków?
Dobra, byliśmy tutaj, ale nie zebraliśmy tego. Kurczę, korci mnie, żeby tu jeszcze przejść w takim razie. Czy tych... Czy tego może być więcej? Tu nigdzie nie pójdziemy. Nie. Bo co jak tych, tego składu jest więcej i... Dobra, tu byliśmy. Nie, dobra, chyba nie będzie. A jak będzie? Będę sobie potem pluł w twarz. Obstawiam, że to było tylko to. I, i przy tym zostańmy. Tak? O kurde, ale trzeba szybko dusić. Nie umiem tak szybko. Ting, ting. Kolejny poziom, poziom umiejętności. Walka. Obóz Jacka i Joe'ego. No i zajebiście. Jesteśmy teraz superanccy.
Tę niedorzeczną blokadę centrum od miesięcy nie widziałem swoich dzieci.
Mamy zajebistą bazę. Wspomagacz regeneracji. Miód, mak. O tak. Schowek Aidena. Zaktualizowano cel. Dobra, masz niewykorzystane punkty umiejętności. Wejdźmy sobie w umiejętki. Co my tutaj mamy? Dobra. Wykonaj unik w odpowiednim momencie, aby oszołomić wroga. E, blokuj nadal po... Nadlatujące pociski to jest spoko generalnie. Ciśnij V podczas blokowania, aby wykonać. Aha, dobra, dobra. Ale to my nie musimy... Aha, blokować, musimy mieć blok. To w sumie może być spoko. Weźmy może sobie to. Bo okej, to mi nic nie daje, bo to najpierw ten łuk muszę znaleźć, żeby to odblokować, więc póki co nie mamy łuku. To może jest też fajne, to też spoko. Kapsel wciśnij. Szybkie, wiecie co? A może to? Nie, jestem beznadziejny. Dobra, weźmiemy sobie to. <laughs> Ja nie umiem się skradać. Dobra, e, wytwarzanie to mnie nie interesuje, ekwipunek. Jakieś tutaj gadżety poleciały. Ale dobra, ja sobie to będę spra- nie będę tego sprawdzał na odcinku. E, musimy iść tam, a jednak zerknę. Ręce też takie... Pie- nie, dobra, to z tych, ty, tym to będę was aktualizował. Po prostu jaki ekwipunek mam, co zmieniłem, no bo bez sensu.
Brawo, pielgrzymie.
A to Karl jest jeszcze tutaj. No dobra, to chodźmy go uratować.
Pielgrzymie, gdzie pozostali?
Zostali zaatakowani. Gdzie kryształy?
Tam.
Ja bym sobie z chęcią przejął te kryształy.
Wywołaj Sofii, szybko.
Sophie? Mam Karla. Jest cały. Co z wami? Sophie? Sophie? Jesteś tam?
O, o.
Musisz im pomóc, Aiden.
Gdzie są Jack i Joe?
Uciekli z obozu, kiedy usłyszeli walkę. Nie wiem, co planują. Powiedzieli, że czekają na wsparcie.
Jakie wsparcie?
Nie jestem pewien. Joe wspominał o renegatach, niedobitkach armii stacjonujących na zaporze po drugiej stronie miasta. Ostatnio widziano ich na bazarze.
Dokąd mam iść?
Do motelu Tango. Sophie ma tam kryjówkę. Biegnij! Szybko! Idź już. Nie trać czasu.
Pierwszy... Dobra, Karl uwolniony. Tutaj może partyjka? Idź do namiotu Tango. Ja nie chcę na razie nigdzie iść, nikt mnie do niczego nie będzie zmuszał. Dlaczego tu jest w ogóle znak zapytania? Nie rozumiem tego. Dlaczego to jest pod znakiem zapytania? To jest tak jakby... To? Czy ja muszę ten wiatrak odpalić u góry? Ej, na to by wyglądało.
Wreszcie ktoś pokazał tym
Wejdźmy tam, może faktycznie trzeba go e, uruchomić. Bo nawet i można tam wjechać, więc dobra, spróbujmy wejść jeszcze. Jeszcze sprawdźmy, czy na pewno... Tak, no tak jakby wchodzili, wchodzimy na niego. Dobra. O. Tam jest kolejny jakiś wiatrak, dobra, tu, tu, tu. Ej, ale to mi pokazuje w dół. No dobra. Tu nic nie ma. Hmm. Nie spadaj. Kurczę, ten, ten, ten znak zapytania jest tutaj gdzieś. No ale tu jest tylko zejście na dół. O co to kurde kaman tutaj teraz? Hmm, bardzo dziwne. Co ja mam tutaj zrobić? Dlaczego ten znak zapytania?
Pomodlę się za ciebie.
A może zróbmy tak z okularka? Nie, nie jesteśmy w stanie tu niczego wypatrzeć. Hmm. Bardzo dziwna sytuacja. Czy ja go teraz obserwuję? Nie wiem, dlaczego jest znak zapytania. Serio. Czy ja muszę tam wejść do środka? Hmm. Dobra, chyba to olejemy. No bo nawet nie mam znacznika, żeby gdzieś podejść tutaj. Może znowu coś się popsuło? Nic tutaj takiego nie widać, co by mogło mi pomóc w tym. Dziwne. Ale dobra, jest koleś. Pójdźmy do niego sprzedać rzeczy. Na pe- Tylko sześćset? Za wiele nie sprzedaliśmy. Dobra, tu mamy swoje bronie. Kupować u niego chyba nie chcę nic. Ubioru to w ogóle ma taką biedę, ale możemy mu posprzedawać. Na pewno to możemy sprzedać. I gadki też możemy sprzedać. Dobra, pieniądze się przydadzą.
Zajrzyj jeszcze.
Mm. Dobra. Chyba się tu zatrzymamy. No bo nie będę szedł tam z tego względu, że... że to zaczniemy sobie nowy odcinek od tego. Ale pokusiłbym się jeszcze, kurde, poszukać, o co chodzi z tym znakiem zapytania tutaj. Jest jakby ten budynek ogólnie, nie? To tak jakbyś patrzymy na to.
Wreszcie ktoś pokazał tym gnojom, gdzie ich miejsce.
Chyba że tutaj może trzeba, nie wiem. Ale nie ma też tutaj niczego, co mógłbym... Śmietnik przeszukać? Nie wiem, tu coś? Hmm. No nie wiem, tego agregatu nie odpalimy, bo on jest w ogóle nieczynny. Ewidentnie nie ma tu nic takiego. To mógłbym, kurde, zrobić. Bardzo dziwne.
Nie no, nie będę teraz... No dobra. Otworzyliśmy go za pierwszym razem, więc... Więc spoko. Chyba że jest... Ja czegoś tu nie widzę może. No patrzcie, trzydzieści trzy metry stąd. No i co tu niby ma być? Nie, może czegoś nie podniosłem? Ona nie chce ze mną rozmawiać. Dobra. Dobra, ludziska. Kończymy w tym miejscu. I wybierzemy się do Sofii ratować jej dupsko już w następnym odcinku. Także ja was serdecznie pozdrawiam. Jeżeli wiecie, o co chodzi z tym znakiem zapytania, to możecie napisać w komentarzu. Wtedy się wrócę i to będę mógł rozkminić. A póki co e, I don't know. Także bye bye.